Siemaneczko, z tej strony Norbert Pro, witam po długiej przerwie. Ogólnie przerwa była, bo jej potrzebowałem. Pierwszy link w opisie to będzie link do mojego Discorda dla was. No, a my już zaczynamy w Catch Zombie. Musimy, jak widzicie, tyle tego sprzedać. Zainwestowałem trochę ten. Trochę może, no trochę się chyba zmieniło tutaj. A tutaj te piętro na pewno go nie było przedtem. No, więc zaczynajmy. Ogólnie to grałem na pierwszym biomie, bo ten... Tu, poczekajcie. Mam tutaj challenge, no, żeby 1500 tego zrobić. A tutaj z tego się wytwarza 60, z tych żółtych. Z niebieskich 40, z tych zielonych też 40. I z tych też 40, więc najbardziej się po prostu opłaca według mnie. Bo na tamtych mniej się tych, no mniej mam wyekspione, ale ten, więcej kasy się dostaje. Więc jakby było kasy, to bym bardziej w tamtych. No dobra, więc lecimy. Tesla Gun. Nie wiem, czy widzieliście, jak używałem kiedyś Tesla Guna, ale teraz możecie zobaczyć. No, dziękuję. Dobra. Ogólnie to sorry, jak czasami nie będę się odzywał, ale po prostu skupiam się no, maksymalnie na tej grze, żeby no, wyszedł fajny odcinek. Tutaj mi wyszło powiadomienie z innej gry. No. Dobra, dobra. Jep. O kurde. Prawie mnie porobił chłop. Tej, no to ci niech polecę w tą stronę sobie. Aj, kurde. Dobra. Został mi tylko jeden. No to w sumie trap go pokona.
No. Tak, więc tak. Piszcie mi w komentarzu, czy tęskniliście. No nie wiem, jaka seria była waszą ulubioną, to powrócę do niej. I możecie mi też zaproponować jakieś nowe. Chyba zrobię ten challenge. Poczekajcie, zrobię cięcie, byście nie musieli te parę minut patrzeć, jak to się robi. Ogólnie to nie musiałem w sumie robić dość długiego cięcia, bo wystarczyło, że po prostu przyspieszyłem produkcję. Czy zrobię to, czy jeszcze mi trochę brakuje? Chyba braknie. Chociaż może? Nie, braknie, braknie. Ojej. To w sumie mogę zrobić bossa. Dobra. Tylko że mi się udało. Aj. Czasami jest ciężko sobie w niego wycelować. Kurde. Dobra. Ej. Dobra, i ostatni hit. Dobra, jest. Dam go tutaj, bo tego się najwięcej produkuje. Przyspieszę w sumie, co mi szkodzi. I będziemy mieli quest zrobiony. Dobra. Nowy produkt i nowy zombie. Sprzedać i tych 20. To będzie na... Nie, tego mam 40 sprzedać. Aha, ale teraz na to mnie nie będzie stać. A ja nie przemyślałem tego. Chciałem to zrobić na raz.
Jak zrypałem. Dobra, z tym zombiem. W sumie możemy iść jeszcze na tę misję i chyba na tym. Nie wiem, czy wam pokazywałem ten pistolecik. To wam pokażę jeszcze i ten. No tak ogólnie to usypia. No. Dobra. Jeszcze jest jeden pistolet z siecią, ale nie wiem, czy chyba wam go pokazywałem. Dobra, teraz dożyłem to. Nie topesz. Dobra. Postawię pułapkę. To jeden w nią wpadnie. Jeden. Kurde, nie ten przycisk. Aj. Dobra. A ostatni tradycyjnie. No więc tak. Ja się będę z wami żegnał. W następnym odcinku ogólnie to jak się zacznie, to chyba będę miał już to wykupione. No, żeby nie zbierać po prostu na nim. Na to. Przyniosę te drony, tylko bo bardziej się przydadzą teraz na tym biomie. I tutaj jest wpis o nowym zombiaku. Ogólnie to wam pokażę wszystkie, bo nie wiem, czy wam kiedyś pokazywałem. To jest boss na tym terenie plażowym. Tego bossa widzieliście w akcji. No. To ja będę się z wami żegnał. No i do następnego filmu. Filmy ogólnie postaram się teraz robić regularnie, ale nie obiecuję. Dobra, no to siema.